W dniu dzisiejszym znajdujemy się w Kolegium Nauk Medycznych Wyższej Szkoły Gospodarki w Bydgoszczy, filia w Toruniu. Otworzyliśmy multiprofilowe Centrum Symulacji Medycznych, które to centrum obejmuje salę zarówno wysokiej wierności, jak i salę niskiej wierności. Zgromadzony tutaj sprzęt pozwala na rzeczywiste odzwierciedlenie sytuacji klinicznych, z którymi student może się spotkać podczas praktyk zawodowych.
Nie ma nowoczesnego pielęgniarstwa bez nowoczesnego Centrum Symulacji Medycznej. Dzięki współpracy Okręgowej Izby Pielęgniarek i Położnych z Wyższą Szkołą Gospodarki zyskaliśmy w Toruniu miejsce, w którym przyszłe kadry medyczne mogą się doskonalić pod okiem profesjonalistów.
Centrum, którego dzisiaj byliśmy świadkiem otwarcia, to jest rzecz kapitalna, bo niezbędna, potrzebna dla przyszłej kadry pielęgniarskiej, bo pielęgniarstwo to oprócz wiedzy teoretycznej to przede wszystkim wiedza praktyczna, umiejętności i takie można tutaj zdobyć.
W warunkach rzeczywistych nie możemy uczyć się na pacjentach, dlatego zapraszam Państwa do studiowania w naszym nowoczesnym Centrum Symulacji Medycznych na kierunki studiów właśnie medyczne. Do zobaczenia na WSG.